Trzy tygodnie do wielkiego rewanżu, do powrotu na tron. E, jakie etap przygotowań, jakie teraz, e, czy to już jest ten moment, w którym czujesz e, narastającą e, adrenalinę, emocje, że ten pas jest na wyciągnięcie ręki?
Ogólnie dobrze się czuję. W całych tych przygotowaniach to już nie wiadomo, jestem dwadzieścia lat w tym sporcie i staram się nie doprowadzać do takiej sytuacji jak kiedyś, że na trzy tygodnie przed walką jestem dosyć mocno zajechany, więc no teraz będziemy tylko odpuszczać, schodzić już z takich mocnych obciążeń, łapać szybkość i, i świeżość i troszeczkę ochoty do tej walki.
Czy na tym etapie jesteśmy w stanie zobaczyć, my kibice, media, nowego Michała, czy już na tym etapie po prostu lepiej przygotowanego?
Wiesz, no, ciężko mi tak powiedzieć. Ja staram się cały czas wyciągać wnioski z przegranych. Tak samo poprawiać cały czas elementy, które, yy, które mam dobre i te, które mam słabe i, i z walki na walkę pokazywać yy, nową wersję siebie, a czy tym razem się to uda, to też zobaczymy, no bo wiadomo, styl przeciwnika robi też walkę, nie?
Czy to, że będziesz walczył w Ergo Arenie, ma dla ciebie jakieś znaczenie? Bo wiad...
Bardzo lubię Ergo Arenę naprawdę, jeżeli chodzi o lokalizację w Polsce i, i mam tam y, fantastyczne wspomnienia i bardzo się cieszę, że mogłem tam zawalczyć. Zresztą to było na moją prośbę, przełożyłem tą walkę z Łodzi, gdzie jestem troszeczkę przesądny i tam wiadomo, jak ostatnia moja walka w Łodzi się potoczyła, nie?
Czy śledzisz walkę swojego młodego, który dzisiaj startował w kadrze w Myszkowie?
Retoryczne pytanie. Oczywiście, że tak. No, no niestety przegrał na punkty, yy, troszeczkę, troszeczkę chaosu się tam wkradł w walkę, ale jestem z niego bardzo dumny.
I jak mu poszło?
No dostał się do kadry i tam y, sprawdza się jako pięściarz i mam nadzieję, że, że będzie czerpał z tego przyjemność, będzie rozkwitał i cały czas przynosił mi dużo też, oprócz tego, że, że razem w domu możemy po prostu przeżywać te sukcesy i moje sportowe, i jego sukcesy, to jest naprawdę coś fajnego, że w tym samym okresie w życiu taka sytuacja jest, nie?
Czy możemy liczyć w takim układzie medal z, z mistrzostw w jego ręku?
Yy, wiesz co, oddałbym każdy swój pas po to, żeby on mógł mu zdobyć ten, który sobie wymarzy, nie?
Wiele lat temu powiedziałeś, że nie będziesz narzucał synom drogi, jaką mają iść, czy to będą sporty walki, czy nie. Zawsze będziesz za nich trzymał kciuki, im kibicował i wspierał, co by to nie było. Ale czy serce rośnie, że mimo tego wybierali te sporty walki?
No wiesz, jest, no oczywiście, że tak, jest to, są to dyscypliny bliskie mojemu sercu i jeżeli w, w ogólnym w skali roku ja mam bardzo mało czasu dla rodziny. To naprawdę to się tak wydaje. Ludzie tego nie widzą, bo widzą tylko tą, ten wierzchołek góry, jak my wychodzimy do klatki i wrzucamy te zdjęcia z rodziną i tak dalej, ale tego czasu jest tak naprawdę mało, więc jeżeli ja mam możliwość spotkać się te, nie wiem, trzy razy w tygodniu dodatkowe półtorej, dwie godziny z moim synem na sali, potrenować sobie, nawet nie mamy okazji tam pogadać, ale po prostu razem potrenować, to to jest dla mnie po prostu no, ogromne szczęście, nie?
Jak Marcel sprawuje się na sali treningowej?
No, staram się go nauczyć takiej, takiej etyki pracy, żeby nie robił tyle co wszyscy, tylko zawsze zrobił troszeczkę więcej, nie? No, nie wiem, czy to jest dobre, ale ja uważam, że to się sprawdza i żeby też staram się, żeby też korygować te błędy, które ja popełniałem jako młody chłopak, nie?
Jak, jako ojciec, taka ojcowska ręka, czy jako trener?
Nie, jako myślę kumpel, nie? Kumpel, który daje dobrą radę, nie? Nie, nie, nie już wiem, nauczony jestem, że po prostu jak on sam nie będzie chciał, no to, no, to tego nie zrobi, nie? Czy ja będę go zmuszał, terroryzował, czy nie, to on i tak tego nie zrobi, bo już ma szesnaście lat i ja tylko mogę mu przemówić do rozsądku i powiedzieć, co się sprawdza, a co się nie sprawdza, czego brakuje, czego, co powinien dołożyć, albo zasugerować, bo tylko takie rzeczy, no i tyle. On musi sam, im szybciej do tego dorośnie, tym lepiej i yy, szybciej wejdzie na jakiś tam wyższy level, nie?
A nie ma z, od strony matki, że z, dlaczego idzie w stronę ojca?
Nie, nie ma animozji, mama jest tylko niestety w domu z, wkurzona, jak dwa razy dziennie przychodzi dwóch facetów do domu i rzuca y, górę prania, bo to ciuchy treningowe, to to, to no po prostu jest załamana, że cały czas musi kurwa, dynamicznie prać, nie?
Dzisiaj Skorpion Jurkowski zwyciężył swój pojedynek. Jak ty byś miał być postacią z Mortal Kombat? Kto by to był?
Jak ja bym miał być postacią, bo zawsze, wiesz co, ja zawsze lubiłem w Mortal Kombat grać Blanką.
Yy, perukę założysz? Jak trzeba będzie? Na ważenie?
Oczywiście, że nie.
Wracając do Scotta Askhama, jeszcze chciałem zapytać, wiadomo, ty nadziałeś się na te kopnięcia na korpus, Marcin Wójcik wiedział, co go czeka, też się nadział na te kopnięcia na korpus. Czy podczas przygotowań poświęciliście jakąś większą uwagę właśnie obronie, czy walce z takimi zawodnikami, którzy cały czas okupują?
No tak, no staraliśmy się przede wszystkim znaleźć sparring partnerów, którzy y, tak samo wykorzystują tą broń i, i reagować w inny sposób niż ostatnio zareagowałem, czyli nie przyjmować.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.